Witam mordeczki, Sport Prediction. Przed nami film na niedzielę, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Już niedziela, tak więc ostatnie nasze tygodniowe zmagania. Bombeczki na przedzie aż 3. Deportivo Cali z Aguilas na dwójce 4,50. To bomba z Kolumbii. Większa bomba to kobieca piłka nożna. Rekord z Medykiem Konin na jedynce za 7-0. I Sorwagur Runavik jedynka 4,40. To bombeczka z Wysp Owczych. Niedzielne kursy powyżej 2-0. Bolonia Udinese na dwójce 2,60. Klagenfurt Wolfsberger. Tu również dwójeczka 2,15. Palmeiras ogrywa Corinthians za 2,05. Uniwersytet Katolika Colo Colo San Diego dwójeczka 2,20. Mariehamn z Olu jedynka 2,10. Saragossa Burgos tutaj jedyneczka 2,20. Jicaral przegrywa u siebie ze Sportingiem San Jose za 2,15. Chabab Safi jedynka 2,15. Uniwersytet San Martin Huancayo dwójeczka 2,20 i Mafra Rio Ave dwójeczka 2,10. Niedzielne remisy to Willem II Tilburg z Vitesse 3,60, Groningen Heracles 3,40, Santa Coloma Inter Escaldes 3,20, Rafaela Nueva Chicago 3,0, Palma Flor Aurora 3,55, Sucre The Strongest 3,80, Podgorica Buducnost 3,50, Malacateco z Guastatoją 3,30, Iztapa Antigua 3,50. Czemu te wykrzykniki przy tym meczu? No bo na pewno wymaga on uwagi. Tyle mogę powiedzieć. Zeledon Guanacasteca 3,40, Kolonia z Werderem Brema, tutaj oczywiście mecz kobiet 3,90, Stjordals Blink, Kwum Oslo 3,30, AIK Djurgården 3,30. Też wam się wydaje, że przy tych norweskich czy tam szwedzkich nazwach można sobie język połamać. Boston River Maldonado 3,35, Xakwari Haladas 3,15, DVTK St. Lorins 4,20 i Siofok Diorogi 3,45 i na zakończenie mamy Bari Palermo 3,15. Królewski kuponik na niedzielę to wygrana Rakowa Częstochowa, Napoli i Barcelony. Do wyjęcia 1420 z kuponiku królewskiego na niedzielę. Liga Typera to mecz Lecha ze Stalą, odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, który to zostanie zaktualizowany oczywiście w filmie statystycznym po weekendzie. A ja od siebie zapraszam do wspierania kanału. Oczywiście na kanale już jest film dla wspierających dostępny, a zawiera on oczywiście Zdarzenia na weekend. Widoczny jest tylko dla wspierających od poziomu pierwszej ligi. Zapraszam serdecznie do grup VIP-owskich. Z piłki nożnej mamy dwie, VIP Standard i VIP Premium. Zainteresowanych zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Mamy również grupę na Formułę 1. W ten weekend dwa wyścigi, no bo jeden sprint kwalifikacyjny w dniu dzisiejszym, w dniu jutrzejszym. Oczywiście wyścig główny. Kupon z kwalifikacji na zielono, tak więc już grupka zaciesza mordki. Zobaczymy, jak nam pójdzie sprint i jak nam pójdzie wyścig główny. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Na kanale macie dostępny film na Top Ligi Europejskie na cały weekend. Zachęcam do oglądania tego filmiku. A ja dziękuję Wam już za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.